Małe kroczki w wielkim świecie, podróżuję, szukam szczęścia. Niebezpiecznie bywa też tu, ale ja się nie poddam. Poevane to moja seria. Łapkę daj, łapkę daj, rozgość się i oglądaj. Spójrz, przygoda czeka na mnie w tej podróży.
Podróż, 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 podróż.
Podróż, podróż, poczuj podróż. Poevane to i podróż. Łódka, łódką płynę. Był też zamek, podróż, podróż, podróż. Dzień dobry, cześć i czołem, pytacie skąd się wziąłem. Ja jestem Evarez, jestem bardzo szczęśliwym posiadaczem najfajniejszych widzów na świecie, na YouTubie, ponieważ wbiliście 1000, dużo więcej łapek. <laughs> Słuchajcie, zamieńmy się z powrotem w Elvareza. Evarez, tu jest Elvarezo, tak właśnie. I słuchajcie, misiaki, ja wam bardzo ślicznie dziękuję za te 1000, chyba 300 łapek. Coś chyba za głośno jest, albo mi się tak wydaje. Coś jest nie tak. Dobra, słuchajcie. Teraz tak, teraz tu się wszystko zgadza. Słuchajcie, będzie 1500 łapek, zróbmy tak, zrobicie to. Ja wierzę w was, bo widzę, że dajecie radę, to jest po prostu z palcem w bloczku. Dla was po prostu dziena, dziena, ludziska, dziena. I zauważyłem też, że jak wrzucę coś innego jak poevane, to już nie ma takiej oglądalności, nie ma łapek w górę, nie ma wyświetleń, nie ma taki tylu komentarzy, co pod poewanymi oczywiście. I zastanawiam się dlaczego. Może dacie mi jakieś rady, co mogę zrobić, żeby lepiej się oglądały inne <laughs> Nie mam głosu. Żeby się lepiej oglądały te odcinki poza poewanymi, bo ja wiem, że lubicie poevane. Też je lubię. Nie ukrywam, lubię je. Ktoś mi coś mówił. Ktoś mi coś mówił, mam głosy w głowie, coś mi coś mówi. <laughs> Nie no, żartuję. Chodzi o to, że ktoś mi coś mówił dotyczącego poewanych, że coś zostawiłem w skrzynce jakiejś, że jakiś skrzynek nie sprawdziłem, że coś ominąłem, że nie wiem jak żyć. Czekajcie, tu w ogóle sobie zamurowałem, a tu jest... Tu jest po prostu... Myślałem, że to... Really? Really? Myślałem, że to drabina. Okej, słuchajcie. Weźmy sobie teraz tak. Weźmy sobie najpotrzebniejsze rzeczy. <laughs> Nie, dobra. Oddajmy na razie wszystko. Wszystko, co nam się nie przyda oczywiście.
Posegregujmy sobie to. Najlepiej tak. I dobra, i weźmy tak, Silver Pickaxe, to się na pewno przyda. Weźmy sobie strzały, bo zrobimy sobie jakiś łuk może. Weźmy sobie jeszcze Cooked Spider Leg. Raw Beef też może się przyda. Dobra, Raw Beef zostawmy. Weźmy sobie jeszcze... Spróbujmy zrobić z tego łuk. Ciekawe, czy się uda. Dobra, zostawmy drewno, bo jest niepotrzebne, chociaż nie. Drewno zawsze dobrze mieć, wiecie? To nauczyło mnie życie. <laughs> Tak właśnie, tak mnie nauczyło. Dobra, mamy sporo emeraldów. Fajnie by było znaleźć jakąś wioskę i się powymieniać czymś. To by było super. Mówiliście, co to jest. Teleport Stone. Napiszcie mi, co to jest. Alchemy Bag w ogóle są. I to są pojemniki, w których mogę trzymać rzeczy. Weźmy sobie ten, który ma więcej slotów i ja sobie tam jedzonko włożę. To jak to działa? Jak to działa? Halo, chodź tu. Chodź tu. Jak to działa? Bag. Tu powinno się mieścić, nie? No dobra, nie. Alchemy Bag. Jak to się otwiera? Chocolate Quest. Nie mam pojęcia. Zostawmy to. Dobra, tu mamy pusto, tu ten. Dobra, to zróbmy sobie taki w miarę porządek. Czekajcie, ja sobie wezmę po pierwsze miecz. Który jest lepszy? Attack speed. Nie, attack damage i speed. Rear damage. Ale ja tego nie potrzebuję na razie. Weźmy sobie obsydian. On daje radę. Naprawdę dobrze daje radę. Tu mamy fire protection, a tu mamy thorns i protection. <clears throat> Ten angielski. Tu mamy Alchemy Bag 2. A czemu mamy teraz tak? Przecież jeden miał 5 slotów, bez sensu to się zrobiło coś. Coś mi się tu pokićkało. Dobra, chyba wszystko mamy wszystko. Dobra, skraftujmy sobie tylko właśnie crafting. I o tym mówiłem, że bardzo nam się przyda drewno, bo jak się robiło łuk? Łuk się robiło z 3 patyków. Ciekawe, czy ten paty się tak robiło? Czekajcie, tak się robiło. Się robiło coś takiego. Kurde, jak się łuk robiło. Oż ty. Poczekajcie, a może tak? I tak? O, jest łuk, ale robi się zwykły, widzicie? Robi się zwykły, to zróbmy sobie zwykły, ten kijek zostawmy. Mamy łuk, mamy strzały, to się na pewno przyda, okej. No to co? Jesteśmy gotowi, żeby ludziska wyruszyć troszkę w jakąś podróż. Jeszcze zróbmy sobie z dwie łódki i popłyńmy gdzieś. Najwyżej się telepniemy. Przecież teleportacja jest dozwolona. Evarez teleport przecież, halo. Dobra, idziemy, idziemy. Muzyczka się jakaś załączyła. Płyniemy sobie, tędy nie zeskoczymy, ale wiedząc, że tutaj mamy dziurę.
Mhm. Zróbmy sobie tak. Zróbmy sobie tak, że... Muzyczka. Jest, dobra, idziemy. Tu jest jeszcze ten pirat mocny, jak cholera, zobaczcie. O kurde. Ale on mnie sieka. To on mnie tak siekał? Nie, chyba nie. Dobra, okej, wskoczmy sobie na to. O kurde, nie mogę. Dobra, to płyniemy. Płyniemy. Ja nie wiem, coś mi się stało. Mam coś narzucone? Nie. Aha, bo ja chyba mam coś na pływanie. Mam coś na... Nie, nie mam na pływanie nic. Dziwne. Dobra, słuchajcie, tu jest nasz statek. Robi się noc. Robi się noc. No dobra, trudno, robi się noc. Mam nadzieję, że nie zginę w nocy. Ale jestem B i nie wziąłem łóżka. Przydałoby się znaleźć jakieś owce. W ogóle to jest ładna wyspa. Jaka ta wyspa jest ładna. Co tam jest? Dziura. Tam jest dziura. Ktoś mówił, idź na ten spodek. To nie jest spodek, to jest wyspa. To jest latająca wyspa, która jest pełna przygód i źródlanej O kurczę, myślałem, że tu nie będzie góry żadnej. A tu góra jest. Kto tu górę wybudował? A dlaczego? O, dobra, słuchajcie, jest owca. Może będzie więcej owiec. To zrobię sobie łóżko, nie? I machnę się spać. Dobra, stop. Stop, shift, okej. Nie, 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 nie. Dobra, mam jeszcze jedną. Dobra, nie chcemy tak grać. Pyk. Dobra, mamy jedną wełnę. To trochę za mało. Cześć. Znaczy ten. Sarna. Albo jeleń to jest, nie wiem właśnie, chyba sarna. Tu są dziki. Dziki mnie nie interesują. Tu są kury. Człowiek zapomina, jak się nazywają podstawowe rzeczy na świecie. Ojoj, ojoj, spokojnie, co ty robisz, człowieczku? Dobra, jakby co, mamy pochodnie dwie, to sobie coś szybko wykopię. Szybko sobie wykopię jakąś dziurę i się po prostu tam schowam, tylko dobrze by było znaleźć... Dobrze, bardzo dobrze by było znaleźć... Kurde, już się ciemno robi. Źle to rozplanowałem. Oj, nie, nie, panda! I'm to panda. Tarta, tarta. <laughs> Nieważne. Wąż. Wąż, tam był wąż leśny. Dobra, słuchajcie. Zamiast tak krążyć i nie móc się odnaleźć, to ja sobie... Gdzie to jest? Tu. Tu. Pójdźmy sobie na dom najwspanialszy teleport. O! I tu się kimnijmy i pójdziemy sobie... W ogóle czemu tu tak ciemno jest? Dobra. Kimnijmy się. Wszystko jest do... Każdy ruch jest dozwolony, proszę państwa. <laughs> Dobra, i popłyniemy sobie w siną dal. W ogóle zobaczmy, co my tu mamy, bo ja już nie pamiętam, co ja tu mam. W ogóle ten kijek tu zostawmy. Tą wełnę. Może mam jakieś łóżko zapasowe. Mam łóżko zapasowe, to ja sobie zostawiam to i to.
Jabłko sobie wezmę tu, wezmę sobie to, pyk, pyk, mamy łóżeczko. I mamy coś jeszcze, co nam się może przydać, chyba nie. Mamy tutaj jakieś Enchantment Books Sharpness, o, zobaczcie. Czy ja mogę to tak zrobić? Nie wiem, jak się tego używa. Jak się tego używa? Nie. To chyba się robi na stole do kraftowania, który gdzieś tu był. Pamiętacie, gdzieś był stół do kraftowania, tylko gdzie on był? Cicho. Gdzie on był? Gdzie był stół do kraftowania? <gasps> Na drewnienku był przecie! Drewnienko! Teleport. Jest? Jest. No i gitarka, zobaczcie. Bierzemy łuk. Bierzemy. A, ja w ogóle mogę skraftować. Power 1. O, jest super. A, bo sharpnessu nie mogę. A to? Zróbmy sobie jakiś taki, o. Kurde, ale dupę dostałem na pająki. Dobra, a to? Efficiency. O, jest gitarka, kurde. I tak level mi nie jest potrzebny na razie. Dobra, bierzmy łódkę i płyniemy ku przygodzie. Się dzień robi, nie? Prawda? Okej. Dobra, tam jest wszystko, więc płyńmy w drugą stronę, żeby zwiedzić nasz piękny... O, to są te lucky bloki, widzicie? Nie wiem czemu, ale on jest bardzo często pod wodą. Tu jest, ale nie chcę nurkować na razie. Nie chcę nurkować, bo... O, tu jest kolejne drewnienko. Ej, słuchajcie, na drewnienku to są fajne itemsy. Tych drewnienków to jest więcej. Ja takie rzeczy to ja lubię. Takie rzeczy to ja... Takie to ja szanuję. To ja lubię. Słońce. <laughs> Nie wiem, dlaczego ja tak mówię. Nie wiem. Ja po prostu nie wiem. A tu jest inne drewnienko jakieś. Jest trochę... A nie, jest takie same, dobra. Shift. Nie! Dlaczego tu pływacie wszystkie? Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, Maciuś. Maciuś, chodź tu. Maciuś, chodź tu. Nie wiem, czemu ten statek nazwałem Maciuś, ale tak mi się kojarzy. Chodź tu. Tu, grzecznie, zacumuj. <laughs> Sorry za moje zachowanie, ale po prostu zirytowało mnie to. Czy ja potrzebuję kolejne? Książki się na pewno przydadzą i kartki, ale czy ja potrzebuję to kolejne? Wątpię. Dobra, tu nic nie było. To nic. Tu nic. Obsidian Scimitar. Dobra, Pile of Ashes. To może się przydać. Iron Boots niekoniecznie. Idźmy na górę jeszcze.
Słyszę gdzieś coś. O, diaksy. Bardzo chętnie. Iron. Jabłka. Siodełko. Jabłka. To wezmę. Są jakieś seedsy. To... Division Sigil, nie wiem, co to jest. I muzykę sobie weźmiemy. O, dobra. No i mamy troszkę już rzeczy. Widzicie? Da radę. Da radę. Dobra. Zaraz będzie trzeba łódki dokraftować, bo znając życie, to zaraz nie będę mieć łódek. Okej, płyniemy. Czym ja się zatrułem? To truje? To jest szansa na zatrucie jaja po prostu jakieś. Jakieś jaja. Ja nie rozumiem. Czemu to jakieś jaja są? Okej. Tu mamy górkę z tym, zobaczcie. Pam, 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 pam. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Gdzie tu nas Co to jest? To jest kuska mała. Gdyby nie skakała, to by nóżek nie pomała. Dobra, okej. Okej. Jest taki midday, czyli środek dnia. Dokładnie. A my szukamy sobie. O, kwiatek taki jeden rośnie tutaj, jakie to jest słodkie. Chcę go. Chcę tego kwiatka. Albo nie, bo wiecie, co się stanie. Ja pójdę po tego kwiatka, a łódka sobie ucieknie. Cześć, kwiatku. Będę pamiętał o tobie. A to jest chyba jakiś taki kwiatek. Co to jest za kwiatek? Stój! Łódko! Co to jest za kwiatek? A może to jakiś magiczny kwiatek? Słyszałem coś. Pode mną są... Czekajcie. Shift. Stój! <gasps> Udało się. Udało się, łódka została. Dobra, co to jest? Magenta. Dziwne. I to wszystko? Że pod spodem coś jest. Halo? Nie, nic nie będę szukał. Nie będę szukał. Nie, nie o taką Polskę nie walczyłem. Dokładnie. <laughs> Sorry. <laughs> Musiałem. W ogóle, jak się wejdzie na pustynię, to się tak obraz za... Czy to są... Co to są za drzewa? To są jakieś nowe biomy. Biomesy. Normalnie. Takie drzewa zatopione w ziemi są. Kurde, a tu jest statek podwodny. Ale nie chce mi się po te statki łazić, bo tam kurczę, te skrzynki ciężko się otwiera i co ja wtedy mam zrobić? O, tu jakaś wyspa ładna jest, zobaczcie, a co to jest? Jakieś drzewko takie wielkie, kurde, co tu się dzieje?
Płyniemy sobie. Tutaj, o, pięknie. Tu są w ogóle takie bramki co kawałek, ja nie rozumiem, co one robią. Ale na pewno coś robią. Czy tu się coś dzieje na mapie? Tam coś jest, zobaczcie, dziura. Taka duża dziura. A duży... Nie, tu musimy to opłynąć, bo tu jest jakaś duża wyspa. A na dużej wyspie zawsze znajdzie się jakieś niebezpieczeństwo. Zawsze. Zawsze coś próbuje mnie załatwić na dużych wyspach. Ja nie wiem, dlaczego się tak dzieje. Nie szanuję tego. Nie rozumiem. To po prostu chcę, żebym ja sobie był i sobie zdechł. Napiszcie mi, dobra, ja w tym odcinku keep inventory sobie zrobię. A, nie mam czegoś takiego. Okej. Okej, nie ma takiej komendy. Myślałem, że jest, ale nie ma, bo ktoś mi napisał w komentarzu, że jest taka komenda. Nie ma, to nie ma, dobra, okej, dobra, zapamiętam sobie, znajdę cię. A to... Słuchajcie, pamiętacie, jak ktoś mówił, że są wyspy piratów? To jest właśnie ta wyspa. To jest wyspa piratów, na której jest skarb. Chyba. I ja sobie ją oznaczę. No właśnie, bo ja tak nie Nie! No nie, dlaczego to się dzieje? No, wąż, cicho. Dobra, słuchajcie, ja sobie zaznaczę. Wyspa Piratów numer 1. Wyspa Piratów to jest, okej. I znając życie, to jest Pum, okej. To jest Pum. Pum mi nic nie zrobi chyba. Ale znając życie, ci piraci zabiją mnie z palcem w bloczku, tak jak już mówiłem. Dlatego wolę ich nie atakować. Słyszeliście? Nie atakować. Czy tu jest coś fajnego na tej wyspie? W ogóle ładna jest. To mi się to szanuję, że jest ładna. Kurczę, ale... Ciągle z tymi piratami, ja mam dosyć, nie, ja piratów mam dosyć, ja jestem kapitanem. Ja piratów na razie zostawiam, spokojnie, zrobiłem sobie znaczniczek, będę chciał powalczyć, będę mieć lepsze EQ, to powalczę, spokojnie. Na wszystko jest przecież czas. Jest też czas, że robi się noc. O, a tu jest jakaś wieża. Wiecie co? Prześpimy się w tej wieży. Tylko znając życie, to tam coś mnie zawali. Dobra. Łódko, zostań tu. Zostań. Waruj. Dobra, jest łódka. I my sobie weźmy, najlepiej zjedzmy coś, tylko to nie jest za dobre dla naszego healthy.
Czy ja mam pełne życie? Pełne życie mam, okej. Ja nie widzę przez te bąbelki, ja nie rozumiem, co te bąbelki robią. Te bąbelki mnie wkurzają. Oby tu nie było żadnego bossa. Co to jest? Krecik! Cześć, krecik, a tu jest lisek. Lisek i krecik. Kurczę, to takie trochę niewymiarowe to wejście ktoś zbudował. No ale dobra. Zróbmy sobie takie ładne wejście. O, proszę bardzo. Dzień dobry. Shop pracz. Shop praczeł. Czy mamy węgiel? Oczywiście, że nie mamy węgla, bo po co? Po co nam węgiel? Oczywiście. Może ja wezmę sobie miecz? Na wszelki wypadek jakiś, co? Na wszelki wypadek. Dobra. Jest bezpiecznie. Jedno jest pewne, jest bezpiecznie. Czyli zabierzmy sobie tą pochodnię. Zabierzmy sobie tą pochodnię i postawmy sobie ją gdzieś tu wyżej. Tu na przykład, o. I chwilowo zabudujmy wejście, żeby nic nas nie obudziło. Dobra, i teraz tak, robimy sobie łóżko i możemy się kimnąć. Zobaczcie, tam księżyc jaki ładny! Jaki ładny! Naprawdę! <laughs> Czuję się jak Alicja po drugiej stronie lustra. Dobra, słuchajcie. O, ja to odbuduję, spokojnie. Ja mam na to materiały. Ja jestem Bob budoniewniczy. Budoniczym wniczy. Dobra. Weźmy sobie łóżko. Postawmy tu. Nie, nie, bo nie potrzebujemy łóżka przecież. Po co nam łóżko? Dobra, słuchajcie, my sobie chcemy już stąd zejść. Więc sobie stąd schodzimy. Tu nikogo nie było. W ziemi na 100% jest to, co ja mam pod domem. Nie chcę tego zwiedzać teraz. Cześć, praczeł. No i idziemy sobie. Idziemy sobie stąd. Proszę bardzo. Ja nie potrzebuję na razie problemów. Weźmy sobie drewno. Ale to się będzie długo kopać. O. No i mamy tyle drewna od razu, kurde, jak ja to lubię. O, grzybeł. Dobra, i lecimy sobie w podróż. Tu krowa jest, zobaczyć, krowa, co u ciebie, krowo? Tu jakaś krowa se zdechnęła. Okej. Okej, dobra. O, nie, idziemy w Wyspy Piratów, drewnienko nie. To musimy iść w tą stronę. Musimy iść w tą stronę i tu gdzieś jest nasza łódka. Jest nasza łódka, kurczę. Dzisiaj to jestem takim A co to tam jest? Słoń. A co to takie wielkie? Wiecie co? Ja myślę, że to takie wielkie, to jest miejsce, w którym zginę. Bo nie widzę innego, bardziej logicznego wyjaśnienia. Na razie, łódko. Dziękuję, że mnie zostawiłaś znowu. Te łódki. Wszystkie takie same. O kurde. A co to jest? A co to jest? Jakie to wielkie. A tu misiek jest. Dzień dobry, misiek, co u ciebie? Dzień dobry, szanuję misia, bardzo dobrze. O, dzień dobry, panie drzewo. Dzień dobry. Kurde bele, co to jest? Jakie to wielkie. Ciekawe, czy ktoś mnie tu będzie w stanie... Czy ktoś będzie w stanie mnie tutaj zabić? Dlatego dobrze by było, jakby to się zespałniło, chociaż jedno. O kurde. La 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 la. Chodź tu. Chodź tu. On wygląda na bardzo mocnego, wiecie? Nie wiem, gdzie ja mam... Tu, jest. Kotki! Kotki, kotki! On jest bardzo mocny, cholera. Bardzo mocny. Bardzo mocny był, wiecie? Cotton seeds nie potrzebujemy na razie, tego też nie. Dobra. Dobrze, ja mam te kotki. Naprawdę, świetnie. Wow. Tu jest w ogóle ładnie. Dobra, słuchajcie, tu jest jakiś... Nazwijmy to zamek. Zamek 1. Zamek. O. No i jest świetnie, mamy zamek, kurczę. To są rzeczy, które odwiedzimy w przyszłości, pamiętajcie. Zamek, tam coś. Cześć, słonik. No i takie różne rzeczy. Czekajcie, bo przydałby mi się w ogóle jakiś fajny transport. Mam kilka jabłek, mam tylko dwa, cholerka. Mam dwa jabłka. I to nie jest wystarczająco dużo, żeby sobie... Cześć, owce! I to nie jest wystarczająco dużo, żebym sobie... Aligator. Cześć, aligatorę. Co ty mnie, aligatorę, tu atakujesz? Proszę cię. Ty nie masz szansów ze mną. Chyba że mnie zjesz. No i jakiś tam zwierz mnie zaatakował. Dobra, słuchajcie, bo tu bardzo dużo niebezpieczeństw jest. Aligator kolejny, zobaczcie. A co to za świątynka? Dzień dobry. Dzień dobry, świątynio, co u ciebie? Wiecie co? Skończmy odcinek tutaj. Tu jest takie miejsce. A co to jest? Takie bezpieczne chyba. Ja na wszelki wypadek zrobię im bezpieczniejszym to miejsce. Bezpieczniejsze będzie to miejsce dużo. Dużo bezpieczniejsze. Oj, dużo, dużo.
Tak zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. O. I teraz jest bezpiecznie. Teraz tylko muszę pionowe dwa postawić, żeby pająki nie wlazły. O, i jeszcze z dwa takie. I będzie super, kurde, ale mamy miejscówę bezpieczną. I pochodnie są. Tutaj jeszcze, o. Tu. I dwie takie. I będzie, zobaczcie, o, jak ładnie, o. No i kurczę, mamy bezpieczne miejsce teraz. Ja sobie później drzwi jakieś machnę. I zróbmy sobie to łóżko i będziemy sobie tu nocować chwilowo. Ależ kurczę, że to jest symetryczne. No dobra, łóżko zróbmy tu. O. No i taką świątynkę to ja rozumiem. To jest świątynka. Dobra, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Bardzo ślicznie wam dziękuję za oglądanie. Bardzo ślicznie wam dziękuję za tyle tysięcy łapek w górę. Znaczy tyle tysięcy, tysiąc parę, ale to jest naprawdę bardzo dużo. Powiem wam szczerze, chyba nigdy tak nie miałem dobrze jak na tych pojewanych, które są teraz. I przypominam, 1500 łapek, kolejny odcinek. Widzimy się już wkrótce. Na razie, pa, pa.